Ja wiem, że dzisiaj jest niedziela i że zupełnie nie spodziewaliście się filmu, ale są czasem rzeczy, które spadają na nas jak grom z jasnego nieba. Powiem wam więcej, cytując klasyka, czyli Ferdka Kiepskiego, są rzeczy, które się nawet fizjologom nie śniły. I z takimi rzeczami mamy teraz do czynienia. I nie, zupełnie nie chodzi mi o to, że premier pozwolił łaskawie w ramach luzowania obostrzeń na sport na świeżym powietrzu, przy minus dziesięciu stopniach. Choć słyszałam, że w Suwałkach to i nawet minus dwudziestu. Ale ja dzisiaj zupełnie nie o tym. Sprawa tyczy się Sanatorium Miłości. Choć powiem wam, że tutaj też miałam zagwozdkę, bo mam dla was super newsa z Rolnik Szuka Żony i mam po prostu nadzieję, że to nie wypłynie, zanim zdążę zrobić o tym film. Ale życie pełne jest trudnych wyborów i dlatego wybieram Sanatorium Miłości. A sprawa jest naprawdę gruba. Ukręciła się afera, że ho ho. I nie, zupełnie nie chodzi o tematy poruszane we wcześniejszych filmach w tym tygodniu, czyli wewnętrzne konflikty kuracjuszy z ostatniego turnusu. Choć wiadomo, że i one nie pozostają bez znaczenia. Ostatnie konflikty bowiem tak bardzo wpłynęły na widzów, o czym mówiłam oczywiście w ostatnim filmie, że widzowie zostali podzieleni względem zdania na temat osób w konflikcie i tego, kto ma rację. Oczywiście o racji wiadomo tyle, że każdy ma swoją. To jest norma. Jednak wydawać by się mogło, że kuracjusze jako osoby dojrzałe, po przejściach życiowych mają do siebie większy dystans. Otóż nic bardziej mylnego. Szczerze zaskoczyła mnie ta informacja, bo poważnie po dwóch poprzednich edycjach odniosłam wrażenie, że owszem uczestnicy bywają dużo bardziej wylewni w sieci, w porównaniu do na przykład uczestników programu Rolnik Szuka Żony, ale że jakoś więcej mają do siebie dystansu. Ale ta edycja jest, jak wiecie, zupełnie inna niż poprzednie, taka bardziej w stylu Warsaw Shore, co mówiłam już wielokrotnie. Także i zachowanie uczestników okazuje się być zupełnie odmienne. Kończąc już ten przydługi wstęp i zmierzając do meritum, bo na naszej facebookowej grupie ten temat hula od kilku dni. Kto do grupy należy, ten wie już, o czym mowa. Otóż okazuje się, że niektórzy uczestnicy tej edycji Sanatorium Miłości bardzo źle odbierają negatywne komentarze na swój temat. Do tego stopnia, że potrafią znaleźć osobę, która ten komentarz napisze i o ile ta osoba ma na Facebooku nie daj Boże podany numer telefonu, to wcale się nie czają, łapią za telefon i dzwonią z pretensjami, co by nie powiedzieć z wyzwiskami, jak ktoś śmie ich obrażać w internecie. Wymiar słów, że w internecie nie jesteśmy anonimowi, nabiera teraz całkiem innego sensu.
Dlatego pewnie od kilku dni Facebook wysyła mi powiadomienia, że ktoś dopomina się, że nasza strona tam nie ma podanego numeru telefonu i żeby ten numer podać. Jednak syntezator ma fobię telefoniczną i nic z tego. W przeciwnym razie też pewnie czekałby nas telefon od kogoś z Sanatorium Miłości. Ja nie wiem, czy oni darmowe minuty mają czy co. Sytuacja jest o tyle absurdalna, że to nie jednorazowy przypadek i kiedy ktoś zaczął o tym pisać na pewnej grupie fanów programu, to uderzył w przysłowiowy stół i odezwały się nożyce. Okazało się, że jeśli tego telefonu nie ma, to uczestnicy potrafią zarzucać delikwenta, który bezczelnie wyraził swoje zdanie na temat oglądanego w telewizji programu w internecie różnymi niemiłymi wiadomościami o tym, jak bardzo nie ma on prawa do wyrażania własnych opinii. Jest to o tyle absurdalne, że przecież idąc do programu tego typu, a jest to programu niejako formatu reality show, chyba każdy liczy się z faktem, że będzie to oglądać kilka milionów ludzi i każda z tych osób może we własny sposób zinterpretować to, co widzi. I to nie zawsze będzie pozytywne, no halko. Co ciekawe, zaczęłam się zagłębiać w temat i czytając te komentarze, to one naprawdę były takie, wiecie, no ja Basia Kasia uważam, że pani A nie ma racji, albo uważam, że pani A nie pasuje do pana B, bo coś tam, coś tam. No takie normalne, zwykłe komentarze, nie jakiś wielki hejt czy wyzwiska. No ludzie kochane no. Okazuje się, że najbardziej niezadowolona z komentarzy na swój temat jest w tym sezonie Anna. To jest o tyle ciekawe, że dużo osób ją broniło po odcinkach i brało jej stronę, najeżdżając bardziej na Janinę i Zbyszka, także tych osób, którym jej zachowanie się nie spodobało, nie było wiele, a jednak mimo to Anna postanowiła, jak się okazuje, z każdą z tych osób rozprawić osobiście, niektóre obrażając publicznie, niektóre w prywatnych wiadomościach. Część z nich już zniknęło, jednak część można jeszcze gdzieś tam znaleźć w czeluściach internetu. Przykładowo jakiś gość postanowił wyrazić swoje zdanie na temat Zbyszka i Anny jeszcze przed aferą, pisząc, że według niego nie pasują do siebie, bo on jest wysportowany, a ona nie bardzo, i że bardziej pasowałby do tancerki jego zdaniem. Ot zwykła opinia, a jednak nie, bo Annę ten komentarz oburzył do tego stopnia, że postanowiła mu odpowiedzieć pisząc, że nie ocenia się książki po okładce. Chociaż gość pisał wyraźnie o względach wizualnych, także jak ocenić kogoś wizualnie od środka, H M M ciekawa sprawa. A dalej Anna wyraźnie po wizycie na profilu delikwenta postanowiła odnieść się do chodzenia po górach, pisząc, że ona też po nich chodzi, ale nie będzie biegać całe życie. No okej, ale Zbyszek chce z kimś biegać, To pasuje do niego ktoś, kto biega czy nie biega, bo nie za bardzo rozumiem. No i dodając na końcu, że ten pan też nie jest w jej typie. Także tak, ogólnie jeśli kuracjusze faktycznie w ten sposób spędzają obecnie swoją emeryturę, to trochę przykro. No my ogólnie nie obstajemy po żadnej ze stron w konfliktach, choć wiadomo, że każdy ma jakieś swoje zdanie i z pewnością nie obrażaliśmy Anny w żaden sposób, ale jednak liczyliśmy na to, że jako osoba dojrzała, która świadomie wzięła udział w programie tego typu, wiedząc na co się pisze, bo to trzecia edycja, spodziewaliśmy się troszkę większego dystansu. Ale cóż, to i tak nic w porównaniu do kuracjusza z poprzedniej edycji, Władka B, który jak się okazuje załatwia swoje sprawy osobiście przez telefon i jedna z fanek programu dostała od niego taki wykład, który trwał do tego momentu, aż go nie przeprosiła. Także jeśli wypowiadacie się nie daj Boże na czyjś temat w internecie, to pamiętajcie, żeby nie mieć swojego numeru telefonu na profilu, bo może ktoś do was zadzwonić. Chociaż z drugiej strony jeśli właśnie szukacie z nimi kontaktu, to okazuje się, że jest na to taki oto sposób. Niewątpliwie jest to całkiem nowy poziom, którego się nie spodziewaliśmy. Wiecie, tyle lat rolnika i trzeci rok sanatorium nauczył nas, że są ludzie z większym i mniejszym dystansem do siebie. Wiadomo, że bardziej lubimy się z tymi z tym większym. Oczywiście wiadomo, że nikt nie lubi być obrażany przez anonimowe osoby, ale idąc do programów tego typu trzeba chyba się spodziewać, że to nie będą tylko ochy i achy i same pozytywy, niezależnie jak wspaniale się tam wypadło. Na szczęście w naszej grupie są sami ludzie, którzy to rozumieją i nikt tam nikogo nie ściga. Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie i czy komuś z was przytrafił się taki telefon albo wiadomości od któregoś z uczestników. U nas jest wolna anonimowa strefa. Miłej niedzieli.